Serdecznie witam w kolejnym wydaniu European Circle Report. Jean-Claude Juncker rezygnuje ze stanowiska. Przewodniczący Eurogrupy zapowiedział już w lecie rezygnację z urzędu. Wraz z końcem roku Juncker podał do wiadomości, że będzie sprawował funkcję przewodniczącego najpóźniej do końca stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Jego decyzja jest ostateczna. Luksemburczyk jest od dwa tysiące piątego roku szefem ministrów finansów strefy euro, którzy teraz muszą wybrać następcę. Jean-Claude Juncker przestrzegł członków Eurogrupy przed przeznaczeniem zbyt długiego okresu czasu na poszukiwania. Do tej pory ministrowie nie doszli do porozumienia co do nowego następcy. Juncker powiedział, że ma wrażenie, iż nikt nie angażuje się poważnie w znalezienie nowego przewodniczącego. Przy tym cały czas podkreślał, że jego rezygnacja jest pewna. Eurogrupa znalazła się teraz w sytuacji wymagającej szybkiego działania. Kandydat, który brany jest pod uwagę jako następca Junckera, to federalny minister finansów Wolfgang Schäuble. Także Juncker potwierdził, że nie wyklucza Schäuble jako możliwego następcy na swoje stanowisko. Jednakże nie podał swojego głównego kandydata. Schäuble również nie wypowiada się w tej sprawie. Ubolewa nad rezygnacją Junckera, lecz nie zdradził na razie swoich planów. Stanowisko kanclerz Angeli Merkel jest natomiast łatwiejszym do odgadnienia. Już od dawna wiadomo, że Merkel faworyzuje Wolfganga Schäuble jako nowego przewodniczącego Eurogrupy. Aczkolwiek inne państwa byłyby mniej zadowolone z wyboru Schäuble. Przykładowo nowy francuski rząd chętnie widziałby swojego własnego kandydata na tym stanowisku, którym jest Pierre Moscovici. Lecz także Moscovici wyraził się jedynie powściągliwie na ten temat. To będzie spokojna debata dotycząca wspólnego interesu, powiedział francuski minister finansów. Jednakże Eurogrupa musi podjąć zdecydowane kroki. W przeciwnym razie zostanie na koniec stycznia bez przewodniczącego. Komisja Europejska zamierza w przyszłości efektywniej przeciwdziałać bezrobociu ludzi młodych. W ubiegłą środę komisarz Unii Europejskiej do spraw zatrudnienia László Andor przedstawił w Brukseli pakiet zatrudnienia na rzecz młodzieży, który zawiera liczne propozycje reform europejskiego rynku pracy. Pakiet ma wesprzeć państwa członkowskie głównie w walce z bezrobociem młodzieży oraz chronić młodych Europejczyków przed wykluczeniem społecznym. Poza tym Komisja Unii Europejskiej proponuje między innymi wprowadzenie gwarancji dla młodzieży. Osoby poniżej dwudziestu pięciu lat powinny otrzymać najpóźniej cztery miesiące po zakończeniu nauki lub też utracie pracy dobrą ofertę zatrudnienia, dalszego kształcenia lub stażu.
Poza tym Bruksela zapewniła państwom członkowskim wsparcie finansowe w walce z bezrobociem młodzieży w formie środków unijnych. Do ułatwienia przejścia ze szkoły do pracy pakiet przewiduje także stworzenie nowych ram jakości dla stażu. Młodzi Europejczycy mogą dzięki bezpiecznym warunkom zdobyć cenne doświadczenia zawodowe. Ponadto zalecane jest wprowadzenie Europejskiego Sojuszu na rzecz przyuczenia do zawodu, mający na celu poprawę jakości dostępnych ofert przyuczenia poprzez upowszechnienie skutecznych systemów w państwach członkowskich. Komisja chce stworzyć systemy kształcenia zawodowego takie, które istnieją już przykładowo w Niemczech, także w innych państwach Unii Europejskiej. Taki pakiet na rzecz zatrudnienia jest konieczny, ponieważ w trzynastu krajach Unii Europejskiej ponad jedna czwarta wszystkich osób poniżej dwudziestego piątego roku życia jest bez pracy. Najbardziej dramatyczna sytuacja jest w Grecji i Hiszpanii. Tutaj stopa bezrobocia wśród młodzieży wynosi ponad pięćdziesiąt pięć procent. Ponadto około trzydzieści procent młodych bezrobotnych w Unii Europejskiej jest już ponad rok bez pracy. Wysokie bezrobocie wśród młodzieży ma poza społecznymi skutkami również konsekwencje gospodarcze. Fundacja Eurofound szacuje je na ponad sto pięćdziesiąt miliardów euro. To był raport z ubiegłego tygodnia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.